Siemaneczko kochani, witajcie ponownie w kolejnym odcinku. Jak widzicie sami w tytule, ciągle pada. No niestety mam pecha, znaczy nie ja, tylko ja, ale no taka jest pogoda, nic na to nie poradzimy. Drugi weekend pod rząd, deszcz, deszcz, jak widzicie jestem z parasolką, ale znalazłem krótkie, no nie wiem jakie, ale okienko takie w miarę co można było wyjść. Wyszłem z domu pod parasolem, przestało na chwilę padać. Mam nadzieję, że jakiś czas zdążę sobie pospacerować i chociaż po tym parku i pokazać Wam co nieco i zobaczymy, jak to będzie. Niestety jak będzie padało, trzeba będzie uciekać do domu, także kochani, szybko obracanko i bo to nie wiadomo co będzie i lecimy dalej. A więc kochani, witajcie ponownie, już po obrocie. No niestety z dzisiejszej wycieczki na tamtą górkę, no nie widać tutaj za krzakami, ale ona jest tam, nic z tego nie wyjdzie, bo to nie ma sensu w deszcz i chodzić. Ze spaceru to musi być przyjemność, a nie żeby chodzić się męczyć i chociaż sami wiecie jak to jest pod górę, to i tak się człowiek męczy, i tak się męczy, no ale lepiej bez deszczu. Także krótki spacerek, trzeba wyjść chociaż na chwilę. No wczoraj nie dało rady. Wczoraj była cały dzień, calutki padało i nie dało rady wyjść. Tak się ciągnie już tydzień, ponad nawet tydzień. Wody, jak sami widzicie, tutaj w tym trochę przybyło, chociaż to nie jest jeszcze to, co jak są takie krótkie ulewy, ale więcej opadów deszczu jest. Teraz ta woda płynie tak bardziej na spokojnie, chociaż jest coraz więcej. Tutaj też już tam wylewa. I tak to, kochani, wygląda. Drugi weekend praktycznie w domu, bez wyjścia. No ale co zrobić? Tak już musi być. Piękny kasztan. No ale zobaczymy, ile dam radę sobie pospacerować, to sobie pospaceruję. No na ławkę to raczej nie, bo to wszystko mokre jest. Nie ma sensu. Także pospacerujemy sobie tutaj trochę, może pójdę na miasto, zobaczyć na zakupy jakieś i z powrotem do domu, bo weekend już mija, jutro z powrotem do pracy. Tutaj jest taka ichnia galeria. To jest tak samo jakby u nas było Dom Kultury czy coś takiego. Oni tu mają obrazy, wszyscy tam dzieci, wszyscy tam przychodzą miejscowi i jest orkiestra. Ostatnio mieli tu święto, to wiecie jak to wygląda tutaj. Oni w tych swoich mundurkach z tymi szarfami na tych mundurach i sobie chodzą po ulicach i tak sobie grają i 2 dni tak sobie chodzili. Nie wiem co to było za ich święto, ale sobie chodzili i grali. Było fajnie, masa ludzi.
I było bardzo ciekawie. Tak jak to całe Willingen jest ciekawe, naprawdę tutaj się dzieje dużo, dużo fajnych rzeczy. Praktycznie co weekend jest inaczej. Chociaż tak jak teraz w tym okresie wakacyjnym to jest spokojniej, nie ma takich imprez już tutaj na ulicy, tylko bardziej gdzieś tak lokalowo, wakacyjnie i inaczej to naprawdę całkiem wygląda, kochani. Także tutaj można sobie przyjść, pograć na instrumentach. Tutaj jest nasz stawik. O, kury nawet przyszły z powrotem. Leżą sobie tam. Wody już sami widzicie jest więcej. Pięknie tutaj nam wszystko zakwitło. A my czekamy, kochani, na kolejny weekend w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że już będzie można się wybrać gdzieś dalej na chociaż pół dnia, bo to już naprawdę to sami wiecie, jak to jest w domu siedzieć, to nie jest najlepsze rozwiązanie, a pójdziemy sobie tędy, bo to można ocipieć. Także czekamy, mamy nadzieję, że pogoda będzie i wyruszymy. Góra jest tam, no za dużo, za mocno jest zarośnięte, nie widać. Na tą górkę jest jeszcze przecież most do zdobycia, jest jeszcze zoo i wiele innych tutaj atrakcji. Oby tylko nam pogoda dopisała, a będzie wszystko w porządku. Sami widzicie ludzi malutko, ławki mokre, wszystko mokre, dopiero ludzie uciekali. Przed chwilą padało, no ale tam już znowu się takie chmury zanoszą ciemne, także za długo to nie będzie. Tutaj ładnie, sami spójrzcie, to siwo, szaro i ponuro. Smutno, na mieście nic nie słychać, cisza jest. Wczoraj jedynie też chciałem się przejść też gdzieś na spacerek, ale no nie dało rady. Do sklepu samochodem trzeba było podjechać, bo to już było za mocno. Także kochani, co? Krótki znowu taki odcineczek, nie z wyprawy. Przepraszam Was, ale no nie będę tutaj w deszczu i w taką pogodę ryzykował, chodził, żeby tam za pół godziny zmoknąć i wracać, to jest bez sensu. Wiatr jest. Chociaż, no, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzało, no, chociaż jeszcze nie jest taki duży, ale Nie zapowiada się to, żeby to szybko się rozpogodziło. Tak, mamy takie wakacje. Na razie 2 tygodnie jest taka pogoda w kurtkach. No i nie jest za ciekawie. No ale co zrobić? Takie życie i musimy sobie z tym jakoś poradzić. Sami spójrzcie, wody od ostatniego razu, jak pokazywaliśmy Wam tutaj, to było sucho wszystko. No a teraz już kaczuchy już mają tutaj trochę więcej pola do popisu. Już nie muszą dreptać na nogach po dnie. O, tu jedna już do nas płynie. Tam reszta się opala. A my, kochani, życzymy Wam miłego weekendu i miejmy nadzieję, że spotkamy się już naprawdę na ciekawej wyprawie, na jakimś wypadziku. Oby tak było. Sam się nie mogę doczekać i pochodzić, pospacerować chociaż pół dnia, ponad pół dnia, bo to pół dnia to jest za krótko tutaj. No i czekamy. Czekamy do przyszłego tygodnia i ruszamy w teren. Także trzymajcie się, miłego weekendu. Do zobaczenia, pozdrowionka z Willingen. Hej!